Siemaneczko ludziska, z tej strony Price i to jest kolejny odcinek Minecraft modyfikacji. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moda More Apples i to jest naprawdę fajny mod dla ludzi, którzy lubią jabłka. <laughs> No i co ten mod nam dodaje? Dodaje nam 8, dobrze liczę, 8, 6, 7, 8 rodzajów jabłek i 5 rodzajów lodów. Jabłka kraftujemy w ten sposób. Pierwszym to będzie lapis lazulowy. Dajemy tak. I mamy lapis lazulowe. Nie wiem, ile one biorą, aż się rozdają, ale wiem, że dosyć dużo. Praktycznie każdy <laughs> ma dużo. Teraz przejdźmy do Iron Apple. Robimy je w ten sposób. I ono też bardzo dużo, na serio nie będę wam tłumaczyć, ile ono daje, bo nie opłacałoby mi się po prostu, to za długo by trwało, ile bym musiał to sprawdzać. Teraz obsydianowe. W taki sposób. Ono sprawdzałem to na serio, z trzech to daje na hita wszystko. Z trzech jedzenia daje nam do wszystkiego za jednym pociągnięciem. Teraz diamentowe. W diamentowym jest o tyle fajnie, że z jednego takiego mamy 4. I też równie diamentowe możemy też skraftować w ten sposób, dawając Ender Pearl i to. Następny to będzie stone. No stone'owy nie wiem, nie sprawdzałem. A w taki sposób. Redstone'owe. W taki sposób. Węglowe. Fuj. Węglane, węglowe. W taki sposób. I drewniane z drewna. Dobra. Tyle co było na jabłka. Może to sobie wywalmy. Teraz przejdziemy do lodów. Żeby skraftować lody, potrzebujemy dać tak zboże, mleko na górę i powstaje nam ice cream cone, czyli normalny taki lód. Wiem, że mleka się nie stakują, ale musiałem użyć na potrzebę filmów. Teraz będzie truskawkowy lód. Też wychodzą 3 z jednego.
Może to wywalę. Teraz wiśniowy. Teraz czekoladowy. I ciasteczkowe lody. Mod jest bardzo fajny, fajnie się na nim bawi. Dodaje nam fajne rzeczy po prostu i tyle. Dawno modów nie wrzucałem. O, teraz możemy zobaczyć. Czekajcie chwilę, pobiegam. Zrobimy sobie południe. Sorka, że tak długo modów nie wrzucałem, po prostu byłem zajęty ucieczką z serwera. I następny odcinek się też spodziewajcie po prostu nie nocny, tak jak oglądaliście ostatnio. Dzięki za subskrypcję. Dochodzą ostatnio troszeczkę powoli. I polecajcie mnie znajomym, jeśli chcecie więcej filmików, o wiele więcej. Jak widzicie, nawet ten najgorszy lód daje nam z trzech jedzenia do fulla praktycznie. Teraz skoczmy. Nie no, zapomniałem, Boże, fail. Nie no, trudno. Sami się przekonacie, jeśli tą modyfikację pobierzecie. No i ja się z wami będę żegnać tym akcentem. Więc dzięki za obejrzenie, cześć, trzymajcie się i czołem oraz narka.